Ochrzaniło, brzydko mówiąc. Moi drodzy, ja oczywiście tutaj nie zapraszam znajomych do oglądania, bo nie ma na to czasu. Kto wie, to wie, kto nie wie, obejrzy w innym czasie, kto zapomniał, tak? Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć o... Widzieliście zapowiedź tego live'a? To będzie troszeczkę taki, no mam nadzieję, troszkę taki mniej na spontanie. Przygotowywałam się do niego na podstawie e-booka, którego dostałam w prezencie. Nie płaciłam za niego, Granta Cardona, multimilionera amerykańskiego, 60 mega wartościowych stron. I chciałam Wam powiedzieć, będę się tutaj też opierać troszeczkę, znaczy generalnie jest przygotowany na podstawie tego e-booka ten live. Niemniej oczywiście musi to mnie dotyczyć, musi to być ważne dla mnie, skoro o tym, dzień dobry, dzień dobry Aniu, skoro o tym dzisiaj chcę powiedzieć, o tak zwanym wielostrumieniach dochodu. I większość zdań, które wypowiem, to będzie cytowanie dosłowne lub nie do końca, część ode mnie, ale właśnie Granta Cardona, faceta, który wie, jak zarabiać pieniądze. I on powiedział tak. Biedni ludzie próbują zastępować źródła dochodu, czyli rozumiecie, pracują gdzieś, dostają inną ofertę, rezygnują z tego, co robili wcześniej. Oczywiście, jeżeli to jest etat, to się nie da dwóch czy trzech pociągnąć, ale on tutaj, zaraz Wam powiem, o co mu chodzi. Mówi tak, że właśnie próbują zastępować źródła dochodu, za ciężka bransoletka zdejmuję, podczas gdy bogaci stale usiłują dodawać nowe źródła dochodów do swoich aktywów. Mówi też, że stworzenie wielu źródeł dochodu jest świętym Graalem procesu tworzenia finansowej wolności i prawdziwego bogactwa. I nie potrafię się z tym nie zgodzić. Już kilka lat temu, kiedy oczywiście jeszcze też robiłam coś offline, ale już pracowałam online, to pamiętam, jak Magda, liderka z mojego jeszcze tam, jeszcze trochę wcześniej, chyba jedna z pierwszych moich liderek takich, które zapadły mi w pamięć, które wniosły wielką wartość do mojego życia, powiedziała, że Grażka, ona akurat mówiła o biznesach networkowych, że dobrze jest stać na dwóch nogach, wtedy jesteśmy bardziej stabilni. Ja wiem, że są szkoły takie, Są ludzie, którzy mówią, że nie da się pracować w dwóch, trzech networkach i tu bym się zgodziła, jeżeli ktoś chce budować sobie struktury w dwóch, trzech networkach, bo nie będzie traktowany poważnie. Niemniej, chyba że był taki moment, że pracowałam w Party Light, sprzedawałam świece amerykańskie, szczególnie latem była lipa, domyślacie się, bo kto kupuje świece latem, kiedy są upały, było tego mniej, było słabo. I jednocześnie pracowałam w poprzednim networku, gdzie robiłam spotkania przy kawie z grzybem reishi, paląc jednocześnie piękne świece. I to mi się udawało łączyć takie spotkania offline i miałam klientów i na ten produkt, i na ten. I to się dało. Natomiast bardzo często, wiecie, ludzie mówią coś takiego, nawet kiedy rozmawiam z ludźmi online, poznaję ciekawych ludzi w internecie i mówią, wiesz, no ja czemu nie, ale może bym się zajęła jeszcze jakimś networkiem przy okazji po pracy, jako źródłem dochodu dodatkowym, ale wiesz, ja nie mam czasu. Ostatnio taka pani rzeczywiście ma jakiś tam gabinet, ojej, nie pamiętam, rzeczywiście pisała do mnie chyba po 19, słuchaj, ja dopiero wyszłam do domu. No jeżeli ktoś pracuje od świtu do nocy, no to czasami nawet może lepiej, żeby się nie brał za coś dodatkowo, żeby nie, przynajmniej ze mną, żeby potem nie miał do mnie pretensji na przykład, że nie zarabia, tak? Ale Grant Cardone, ale z drugiej strony taka osoba musiałaby sobie uczciwie usiąść, wziąć kajet, wiecie, i zadać sobie pytanie, usiąść i sprawdzić, co robię w ciągu tygodnia. Ile tak naprawdę godzin mogłabym zaoszczędzić, na przykład nie oglądając danego filmu, bo na przykład lubię dany serial, albo na przykład, no akurat ja czytam literaturę zawsze, zawsze czytam powieści. Zobaczcie, jest zakładka. To jest, widzicie, zakładka, trzeci tom książki. Tak, bardzo mi się podoba, polskiej autorki. Jeszcze dzisiaj nie przeczytałam strony, ale czytam w wannie, niech nie słyszą panie z biblioteki, nie moczę. Czytam przed snem, czytam przy posiłkach, niezdrowo, ale wiecie, ale można sobie powiedzieć, że chcę coś robić innego dodatkowo, żeby stać stabilnie na dwóch nogach, no bo jeżeli się okaże, że ja sobie gdzieś w networku czy gdzieś indziej dorabiam na razie trochę, a nie daj Boże stracę pracę, którą wykonuję na przykład na etacie, czy mam działalność, to Zawsze jest jakieś źródełko, które pomoże nam przetrwać trudny czas. I Cardone mówi coś takiego, on oczywiście ma 50 parę źródeł w tej chwili już dochodu, ale on mówi tak, niektóre te wasze źródła dochodu, właśnie tutaj sobie pozwolę, właśnie się opieram na jego, mogą być takimi kropelkami drobnymi z kranu, tak? Małe kropelki z kranu, że nie musimy bardzo się na tym tutaj wkładać dużo pracy. I tym przykładem jestem ja na przykład. Dzisiaj robiłam zamówienie w firmie innej, nie w tej mojej głównej, gdzie pracuję i zarabiam pieniądze w Zija, tylko w innej. W networku, w którym jestem 6 lat, nigdy tam nie zbudowałam sobie zespołu, jestem tam sobie sama. Mam 40% zniżki i ja mam klientów na witaminę C. I dzisiaj zamawiałam 8 pudełek. 8, mam 300 zł. Po prostu przyjdzie w poniedziałek, ja zapłaciłam z góry, plus jeszcze Rewikol. Mam klientów, którym nie mogłam powiedzieć, wiecie, w pewnym momencie, słuchajcie, wypchajcie siebie, ja teraz pracuję w Zidzie, to już nie będę dla was zamawiać witaminy. No głupia bym była, strzelałabym sobie w kolano. Więc to są właśnie takie moje kropelki, że jak mam witaminę C ileś tam w zależności jaki miesiąc, to mam jakąś tam kwotę kilkaset złotych. To jest takie moje źródełko sobie z boku, jak ja to mówię, na waciki, tak? Jest to fajne i miłe. Czy ktoś powiedzmy chce na przykład właśnie gdzie jeszcze, nadal jestem klientem ze zniżką w networku, w którym pracowałam przez 5 lat, gdzie pracowałam, budowałam strukturę. W tej chwili zostałam klientem, ale mam klientów również. Ja sobie dla siebie biorę, tak, czy kawę, czy coś innego, czy spirulinę i to jest też moje takie sobie źródełko. Tu mam 30 zł, a tu mam przynajmniej kawę dla siebie za darmo, jak ktoś coś kupi i już nie muszę płacić tam 60 parę złotych za paczkę kawy, tak, bo tyle kosztuje 20 saszetek dla mnie. I mam sobie za darmo i sobie właśnie taką kawę zdrową, alkaliczną popijam. Natomiast głównym moim źródłem, na którym się skupiam i koncentruję, to jest właśnie tutaj współpraca z firmą Zija. I oczywiście tutaj jakby nie chodzi mi o to, że ja Wam reklamuję firmę, dlatego że naprawdę firm networkowych firm jest mnóstwo. Ja sama dostaję oferty od ludzi, którzy są w innych networkach, widzą, że ja pracuję online i pytają, czy nie byłabym zainteresowana współpracą z nimi. No wiecie, że się nie da, nie? No po prostu nie można gdzieś tam budować zespołów kilku i nie chcę gdzieś tam już kupować, sprzedawać i tak dalej. Tu mi zostali klienci, zostali i o nich dbam. Ale wiecie co? No właśnie, jeszcze powiedział coś takiego, że doceniajcie wszystkie te źródła dochodów, nie narzekajcie, że nie macie pieniędzy, tylko twórzcie swój dochód. Ale właśnie o tych kilku źródłach, Dlatego, wiecie, bo czasami to jeszcze tak bywa, że ja jeszcze tutaj pozwolę sobie nadmienić, że ostatnio odezwała się do mnie super babeczka, miła, i mówi do mnie, wiesz co, ja już chyba jestem, Grażynko, za stara, sprawdziłam, że jest młodsza ode mnie. I chyba już jestem schorowana, wszystko mnie boli, a tak naprawdę to już mi się nie chce. No to co ja mogę takiej osobie powiedzieć? Nic. No bo wiecie, z niewolnika nie ma pracownika i ja napisałam, szanuję to i co? No i współczuję, tak? Bo ja jestem wulkan energii, kto mnie zna i współczuję sobie, której rzeczywiście już jest zmęczona, życie mi się nie chce, ale ja tutaj już nic nie poradzę. Nawet takich ludzi nie chcę mieć w swoim zespole. Fajnie mieć ją znajomych, miłą osobę i sobie polajkujemy. Natomiast w biznesie nie, no bo chodzi o to, że szukam ludzi podobnych do mnie, którzy chcą zmieniać swoje życie, mają marzenia i plany, a ciągnąć kogoś za uszy, to wiecie, to potem ta osoba będzie miała pretensje, a jeszcze gdzieś będzie jakiś poleci za tym hejt w internecie. Nie chcę. Wiecie co? I tutaj Cardone, ja też się podpisuję pod tym, co Grant mówi, że w obecnych czasach istnieje mnóstwo sposobów na zwiększenie dochodu. Dla każdego z Was, obojętnie gdzie pracujecie, czy jesteście lekarzem, pielęgniarką, strażakiem, pilotem, panią w sklepie, nie ma znaczenia. Zwiększenie dochodów jest w zasięgu każdego człowieka na planecie Ziemia, począwszy od sprzedaży w internecie, prowadzenia bloga, gdzie można też zarabiać będąc blogerem pieniądze, edycji tekstów dla pisarzy, prowadzenie podcasta poprzez marketing afiliacyjny, aż po dołączenie do czołowych firm networkowych, których oczywiście, jak wiecie już teraz z tego live'u, z którymi ja jestem związana, tak? Czy przez produkty genialne, czy przez budowanie biznesu, tak jak z firmą, z którą jestem obecnie. Ale lista taka jest długa, tylko kwestia chcenia, że podejmiemy decyzję, że poszukamy czegoś dla siebie wartościowego, znajdziemy to i będziemy się realizować. I co powiedział jeszcze bardzo ważnego na temat networku, czyli film marketingu sieciowego, wielopoziomowego, co powiedział właśnie Grant, który jest multimilionerem, który też współpracuje z firmami networkowymi, mimo że ma własny odrzutowiec, jest człowiekiem, w tej chwili inwestuje w nieruchomości, o tym w tej broszurze też przecudnie pisze w tym e-booku, w jaki sposób zaczął, że nie jest ryzykantem wcale, nie wydaje pieniędzy w sposób jakiś głupi, nieprzemyślany, nie wchodzi w jakieś podejrzane interesy. I on powiedział tak, jeśli chodzi o marketing sieciowy, czyli network marketing, który dalej w Polsce jest postrzegany Nigdy do końca świata tego nie zrozumiem w sposób dziwny. Powiedział tak, już sam fakt, cytuję dosłownie, że dostajesz natychmiastowy dostęp do grupy osób o podobnych poglądach i zaangażowanych w poprawę warunków życia, również zdrowia, jeżeli chodzi o branżę wellness, tak jak w których wszystkie firmy, w których działałam, to branża wellness poza świeczkami, jest budową bogactwa. Ten fakt, że dołączasz, bo dlaczego? Zaczynasz się otaczać osobami, które myślą podobnie, które nie karmią cię negatywami, nie ciągną cię za fraki w dół, nie mówią, że to jest do dupy, przepraszam, ale nazywajmy rzeczy po imieniu. Tylko to będą ludzie, którzy mają takie same marzenia jak ty, którzy postawili sobie taki plan i oni będą cię ciągnąć za uszy do góry, naprawdę. Sama ciągnę ludzi do góry i ludzie mnie ciągną do góry. O ile Roxana mnie już za te uszy wytarmosiła, tak? I jeszcze upline wyżej. I jeszcze jedną rzecz mówi Grant. Jeśli chcesz zwiększyć przepływ gotówki, zachowuj się tak, jak to ty byłbyś biznesem, że nie zakładasz biznes, nie zakładasz firmy, ty jesteś firmą i ty jesteś biznesem. Oczywiście na następnym live'ie spróbujemy sobie odpowiedzieć, jak tych pieniędzy szukać, jak podążać za pieniędzmi i dlaczego warto sobie zadawać pytania na co dzień, kto ma moje pieniądze? Kto ma moje pieniądze? 10 razy dziennie. Ja wam powiem, o co chodzi i jak to działa i co zrobić, żeby to działało, bo wtedy będziemy ciągle zadawać sobie pytanie, gdzie są moje pieniądze, kto ma moje pieniądze, to się okaże, że te pieniądze zaczną za wami podążać. To jest też genialne. Chciałabym tylko już jako taką, bo okazuje się, że tak, 15 minut, ja jeszcze mam tutaj sporo notatek, to przy tym live'ie, kto ma moje pieniądze, jeszcze to dokończę, ale chcę wam powiedzieć taką anegdotę, którą również Grant zawarł w swoim e-booku, że kiedyś była taka sytuacja, że gdzieś na jakimś czy spotkaniu, przyjęciu, jakiś koleś młody klepie go w ramię i mówi: dlaczego ty ciągle tak ciężko pracujesz? Masz przecież tyle pieniędzy. No więc Grant uśmiechnął się, próbował jakoś zbyć, a wiesz, nie wiadomo, jakiś krach może będzie gospodarczy, wiesz, to no tam jakoś go tak próbował troszkę, żeby mu dał spokój na odczepnego, ale ten człowiek się młody uparł, klepie go znów i mówi, no wiesz, ale przecież masz życie tylko jedno. No więc już Grant mówi, Boże, już niech on przestanie pindolić, ale on dalej z uporem maniaka mówi, Nie widuję cię już w ogóle w klubie. Na to już Grant się w ogóle wkurzył, chciał się młodzieńca pozbyć i powiedział do niego tak. Poklepał go on po plecach i powiedział: ty nigdy nie widujesz mnie w klubie, a ja nigdy nie widuję cię w banku. I jeszcze to jest kapitalne. I jeszcze spuentuję jednym cytatem z Granta. Czy jesteś gotowy zapłacić słoną cenę dzisiaj? Tak, za sukces, słoną cenę, wysiłek, praca, abyś jutro mógł zapłacić każdą cenę. W sklepie, w restauracji, zapłacić za marzenia, tak, za to, co będziemy chcieli sobie kupić. Także kochani, to tyle. Do usłyszenia w niedzielę na live'ie, chyba w niedzielę, tak, no czwartek dzisiaj w niedzielę. W takim razie do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć, dziękuję Wam.